Księże dyrektorze, księża wizytatorzy, kapłani, siostry zakonne, droga pani kurator, wicekurator, pani dyrektor nadzoru i wszyscy zebrani tutaj katecheci. Chociaż już kilkanaście dni dzieli nas od tej wyjątkowej nocy, nocy wigilijnej, to w polskiej tradycji ciągle przeżywamy radość Bożego Narodzenia. Bo pamiętamy, to jedyna noc, która nie nastrajała do snu, ale budziła, wzywała, ożywiała i dawała prawdziwą nadzieję. Noc, która była jaśniejsza nad wszystkie dni. Ludzie spieszyli, by oglądać światło. Nie to ziemskie, ale niebieskie, to, które zmieniło świat. Bracia i siostry, wiedział Bóg, że jedynym ratunkiem dla ludzkości to sprowadzić ją z powrotem na drogę prawdy, miłości i prawdziwego szczęścia. Do tego przecież powołany jest każdy człowiek. Dlatego Bóg rezygnuje ze swojej chwały, aby poprowadzić ludzi do odnowy życia. I pewnie wielu z nas zastanawia albo powinna zastanawiać taktyka Boga. Boga, który miał wybór, aby reformować ten świat od góry albo od dołu. Pierwsza droga reformy, tak po ludzku, mogła wydawać by się nam prostsza i o wiele skuteczniejsza. Syn Boga według nas powinien narodzić się w Rzymie na dworze Cezara Augusta, powinien wzrastać na cesarskim dworze i przejąć władzę w imperium. Przy pomocy legionów mógłby przecież wprowadzić w całym ówczesnym świecie porządek. I to porządek oparty na prawie boskim. Ale Bóg jednak nie wybiera tej drogi. Dostrzega w niej bowiem zagrożenie dla największego daru, daru, jaki przekazał człowiekowi, daru jego wolności. Tak, moi drodzy, wolność jest darem Boga, a Bóg nigdy nie sięga po nią siłą. Dlatego wybrał inną metodę. Zdecydował się na reformę świata od dołu.
I na to pierwsze spotkanie z ludźmi na ziemi przybywa nocą do zapomnianej i ubogiej groty. Spał Rzym, spała Jerozolima i spało Betlejem. A Bóg spotyka się z garstką wybranych ludzi. Nie było wśród nich wielkich tamtego świata, ale za to był bardzo ubogi i spracowany Józef, jego żona Maryja oraz kilku prostych pasterzy. Co łączyło tych ludzi? Tych ludzi łączyła dobra wola. Tak wygląda pierwsze spotkanie Boga z człowiekiem, Boga pełnego dobrej woli, który chce pomóc ludzkości, i człowieka dobrej woli, który tę pomoc przyjmuje. Bracia i siostry, drodzy katecheci, i to jest, myślę, pierwsza wskazówka do prawidłowej i skutecznie owocnej katechezy. Dać naszym uczniom wolność i nigdy jej nie zabierać. Ja wiem, że to jest niezwykle trudne, ale przyznam, że katechizuję od 16 lat i nigdy mi się nie zdarzyło, żebym powiedział: tak, musisz wierzyć, musisz iść do kościoła. To jest wskazówka. Głosimy najważniejsze prawdy wiary, ale zostawiamy i naszym podopiecznym, i ich rodzicom, kiedy spotykamy się przy okazji przygotowania do sakramentów, całą przestrzeń wolności. Bo wtedy robimy tak jak Jezus. Naśladujemy Jezusa, jesteśmy Mu wierni. I to jest pierwsza wskazówka, myślę, dla każdego z nas, kto katechizuje. Druga znajduje się w dzisiejszej Ewangelii. Oto jesteśmy świadkami cudu. Trędowaty został oczyszczony. Zwróćmy uwagę na dialog. Jeśli chcesz, możesz mnie uzdrowić. Mogę być oczyszczony. Trędowaty daje wolność Bogu. Jezus natychmiast mówi: tak, chcę, bądź oczyszczony. Bracia i siostry, jesteśmy świadkami cudu. Cud w rozumieniu nas, patrząc po ludzku, jest wtedy, kiedy człowiek prosi o coś Boga i Bóg tę wolę spełnia. To w naszym rozumieniu jest cud. Ale cudem dla Boga jest wtedy, kiedy my spełniamy wolę Jego. I to jest prawdziwy cud dla Pana Boga. Dlatego to jest druga ważna wskazówka dla nas. Zawsze zostawiajmy wolność i zawsze szukajmy nie tego cudu, jakim byliśmy świadkami w dzisiejszej Ewangelii, ale starajmy się, abyśmy my Szukali i znaleźli wolę Boga, bo to jest największy cud dla Boga w relacji do nas. Wiem, że to trudne, ale to jest jedynie skuteczne, bo przecież doskonale wiemy i wierzymy, że Bóg lepiej wie, co dla nas jest dobre. I kiedy odkrywamy Jego wolę, to tak naprawdę i nasze życie jest lepsze, i nasza katechizacja jest skuteczniejsza, a przede wszystkim jesteśmy zapewne na drodze do świętości. I tego tak naprawdę życzę, abyśmy zawsze byli ludźmi, przede wszystkim my, wolni i zostawiali przestrzeń wolności innym, szczególnie tym, których uczymy, katechizujemy. I żebyśmy zawsze szukali tego drugiego cudu, tego, który jest prawdziwym cudem w oczach Boga. Pozwólcie, że w imieniu swoim, nas tutaj zgromadzonych, złożę wam jeszcze życzenia, bo przecież trwamy w tej radości Bożego Narodzenia, będą to życzenia w gwarze góralskiej, bo jestem góralem i myślę, że te będą najbardziej skuteczne i najbardziej zrozumiałe, przynajmniej dla mnie. No i milsi, na szczęście, na zdrowie, kolędnik przepowie, że rodzi się miłość malućko we złobie. Dlo syćkik, dlo tobie. Że radość po świecie kolędą się niesie. Białym śniegiem nie suje, ale pokój obiecuje. Na ferie. Śniega na stoki, a wam długie roki haj.